Siemanko, witajcie na kanale GiT, z wami Doman.
I Burzyk.
Zapraszamy na test bezprzewodowych słuchawek RHA MA390 Wireless. To już kolejna propozycja szkockiego producenta na naszym kanale. Zanim omówimy wygląd tych słuchawek, zanim opowiemy o tym, jak grają MA390 Wireless, słów kilka o zawartości zestawu, opakowanie, jak to w RHA, w tych bardziej produktach premium, już ładnie to wszystko zapakowane, ładnie opisane.
Ale kolorystyka już standardowa.
Tak, kolorystyka standardowa, nawet możemy porównać do pudełko do MA390 Universal, czyli tych słuchawek przewodowych, do nich między innymi będziemy się odnosić, ale to później. W pudełku wewnątrz opakowania znajdziemy troszkę papierologii. Przejmuj, panie Danielu.
Instrukcja obsługi.
Są same słuchawki. Ten charakterystyczny już kształt bez przewodówek RHA.
Z Homonto.
Z Homondo. Przewód USB do ładowania, USB typu C, więc jakbyście mieli smartfona z USB typu C, to od razu możecie zamiennie korzystać.
Ale na dzień dzisiejszy może być ciężko, jakbyście zapomnieli od kogoś pożyczyć.
Pokrowczyk, taki siateczkowy, no ale
Ciut za mały na słuchawki.
ciut za mały. No. Jakby się na siłę chciało, no to da się je zwinąć jakoś, ale szkoda, no po co je tak zwijać? No troszkę to nieprzemyślane. Ten pokrowiec albo powinien być większy, albo nie wiem po co jest. Jak na razie służy za przechowalnię wymiennych wkładek i wchłaniacz wilgoci. A tych wkładek, moi drodzy, troszkę mamy. To jest nawet rozrysowane tutaj na opakowaniu. Ile ich różnych mamy.
Brakuje pianek.
No troszkę tak, tych, które bardziej by izolowały, ale i tak sporo, sporo tego naprawdę sporo. Jak to w RHA. Tak jak mówiliśmy na początku naszego materiału, słuchawki MA390 Wireless od RHA kształtem przypominają inne modele, które są dostępne na rynku. Oczywiście modele RHA, na przykład słuchawki MA650 Wireless, które od dłuższego czasu użytkuję. Na pierwszy rzut oka może jakichś drastycznych zmian nie zauważymy, ale jak się przyjrzymy, no to są różnice, które będą tutaj wpływać na cenę, ale odniesiemy się do tego na koniec naszego materiału. Słuchawki są niezwykle lekkie, ważą 41 gramów, więc jak je założymy sobie na głowę, bo to są takie, znaczy na szyję, jak sobie je założymy na szyję, nie czuć ich, zapominamy w ogóle o tym, że je nosimy. Dzięki temu jeszcze, że mamy magnesiki, to też nie będą nam gdzieś latać jakoś szalone po szyi. Długość w zupełności wystarczająca, by komfortowo można było je zakładać, by można było sobie gdzieś tam pod kurtkę ewentualnie w zimę włożyć. I powiem Ci, że dzięki temu, że są moim zdaniem minimalistyczne, nie mówię tylko już o samych końcówkach, o samych słuchawkach, ale też o całym tym głównym elemencie, to gdzieś tam pod szalikiem, pod kapturem, no po prostu są takie bezinwazyjne. Zakładamy, zapominamy.
Ja ogólnie bardzo lubię taką stylistykę. Aluminium, srebrne, trochę czarnego, gumowanego tworzywa. Moim zdaniem jest to najbardziej eleganckie połączenie, które do wszystkiego będzie pasowało.
Tak, tak, bo one też jednocześnie są naprawdę ładne, schludnie wykonane.
Designem super. Będą ozdobą.
Będą ozdobą na naszej szyi. Może nie taką ozdobą jak chociażby 650 i pewnie 750, ale nie jest źle. No zobacz, jak elegancko do bluzy pasują. I nawet jak mamy marynareczkę, to sobie pod marynareczkę włożymy i też to wcale źle nie wygląda, źle się nie prezentuje. Słuchajcie, jeżeli chodzi o materiały, no to tak jak Burzyk powiedział, troszkę tutaj gumowanego tworzywa, to przede wszystkim ten, powiedzmy, pałąk, prawda? Pałąk, który jest bardzo elastyczny, możemy go zwijać dowolnie, nawet producent tam zachęca, żeby go wciskać do tego pokrowca, ale my tego nie robiliśmy. No i te końcówki, które...
Takie jakby obciążniki, żeby wam nie latało to za bardzo.
I jeżeli mielibyśmy przyjrzeć się tym poszczególnym elementom, tutaj mamy włącznik, diodę, która będzie nam sygnalizować pracę, zaślepkę, moi drodzy, pod którą kryje się USB typu C, bo mamy tutaj standard IPX4, a zatem na jakiś pot, na delikatne zachlapania, może na deszcz, te słuchawki będą odporne.
No i tu obstawiam, że są dwa akumulatorki pewnie jakieś.
No i też akumulatorki, które zapewniają nam naprawdę niezły czas pracy, bo możemy spokojnie przez 8 godzin nieprzerwanego słuchania, no tak 7 do 8 godzin, w zależności od tego, na jakim poziomie słuchamy, pracować. To jest spoko, bo wychodzimy sobie rano do pracy, to nawet i przez 2-3 dni, jak będziemy słuchać oczywiście tam, nie wiem, gdzieś podczas dojazdu do pracy, podczas powrotu, no i podczas treningu, no bo trening też nie wiadomo ile trwa, więc nawet jak ktoś tam jakiś, nie wiem, trening ma 5 razy w tygodniu po godzince, to spokojnie przez cały tydzień nie musi o ładowaniu myśleć.
Bez problemu.
Co jest bardzo istotne też w przypadku tych słuchawek, podobnie jak te droższe MA650, pilot jest, ta część jest aluminiowa, sprawdziłem delikatnym stuknięciem zęba, sprawdzę też tutaj.
Jeszcze o pilocie nie wspomniałeś drugim. Ta część już jest aluminiowa.
Tak, jest to oczywiście aluminiowe i są to słuchawki z mikrofonem. Tutaj mamy na odwrocie wbudowany mikrofon, też jest oznaczenie MA390. Na froncie tego pilota mamy trzy przyciski. Play, pauza, to jeden środkowy,
Takie pewnie odbieranie połączeń, pauzowanie.
tak, i plus minus. No i tutaj od razu nasuwa się pewna negatywna myśl niestety. Moim zdaniem to, że ten główny przycisk, ten, którego będziemy używać najczęściej, jest wgłębiony, to jest trochę nieprzemyślane.
Dlaczego?
No bo to nie jest intuicyjne. Na początku, jak jesteś takim początkującym użytkownikiem takich słuchawek, to to wgłębienie zdarzy ci się, że częściej plusa klikniesz, częściej minusa klikniesz, jak szukasz na szyi, wiesz, bo nie patrzysz, jak to obsługujesz, to nie patrzysz na to, wyczuwasz to. Niby jest ta kropka, trzeba.
No, kwestia przyzwyczajenia po jakimś czasie, prawda?
Ja jestem użytkownikiem już od dłuższego czasu, więc się przyzwyczaiłem, ale niestety to jest ogólnie przypadłość RHA i oni cały czas, tak, taki mają styl.
Czyli taki mają styl, no.
Często widziałem, że ludzie na to narzekają, więc no, postanowiłem o tym wspomnieć, bo faktycznie można to za delikatne uchybienie uznać.
Ale przyciski mają właśnie tak, są gumowane i mają całkiem przyjemny skok, chociaż nie taki lekki, trzeba troszeczkę siły włożyć, żeby nacisnąć.
Gumowane. Trzeba troszeczkę siły włożyć. Przewód nie jest jakoś bardzo gruby, ten, który będzie już szedł dalej do tego głównego elementu, czyli do naszych słuchaweczek, ale też powiem Wam, że nie musimy się raczej martwić o to, że nam się pourywa, bo to wszystko zostało zaprawione też tak całkiem solidnie, tak żeby nam się nic złego nie stało. No i też jest jeszcze jedna ważna kwestia. Powiem Wam, że no, dla niektórych, dla osób, które są troszkę większymi laikami muzycznymi, to może być nowa wiadomość. To nie są typowe słuchawki dokanałowe.
Mhm.
To podobnie jak te, do których się wcześniej odnoszę, czyli MA650, są słuchawki typu IM, IM, jak kto woli. I teraz pewnie się zastanawiasz, co on pierdzieli, IM to przecież w Katowicach jest.
<laughs> Raz na rok.
Też tak myślałem, ale postanowiłem mocniej zgłębić temat, moi drodzy. Okazuje się, że słuchawki typu IM, jak kto woli IM, głębiej wchodzą nam w nasz kanalik.
Mhm.
Dzięki temu jeszcze bardziej odcinają nas od otoczenia niż dokanałowe słuchawki. I faktycznie tak jest. Jak włożymy sobie zwykłe dokanałówki, jak włożymy te typu IM, to czujemy większe odcięcie od otoczenia. Jest jeszcze jedna zasadnicza różnica. Myślę, że każdy audiofil teraz się ucieszy słowami, które wypowiem. IM-y to słuchawki douszne, które posiadają przetwornik armaturowy, a zwykłe dokanałówki mają po prostu membrankę.
Mhm.
99% słuchawek na rynku podobno ma taką membrankę. Czyli to są jedne z nielicznych modeli, które mając jednocześnie technologię bezprzewodową, będą nam zapewniać taką izolację i mogą się pochwalić tą technologią, tym rozwiązaniem IM. No dobra, ale przejdźmy teraz do konstrukcji.
No właśnie. Tyle się nagadałeś i jeszcze nie powiedziałeś o tym, jak same słuchawki już są skonstruowane.
Powiem Ci, że pomimo tego, iż są mniejsze i teoretycznie ta jakość brzmienia, która będzie generowana, powinna być gorsza niż w 650, to są lepsze pod czapkę.
<laughs> Fajnie.
Bo sobie wciśniemy, słuchasz.
Nie spodziewałem się takiego zwrotu akcji.
<laughs>
Myślałem, że powiesz, że nie są wcale wiele gorsze czy coś, a tu o czapce. No ale dobra, no okej, no faktycznie mniej odstają.
Nie odstają. No z kaskiem niestety jest ciężko, chociaż i tak jest lepiej, bo ja wyobraź sobie kiedyś te miałem pod kaskiem motocykla, znaczy te miałem i kask motocyklowy na głowie, troszkę czułem, a te założyłem dla próby, jest jeszcze lepiej, także i pod kask bardziej się sprawdzą, żeby sobie bezprzewodowo korzystać, gdzieś tam pilota musimy ułożyć.
Mhm.
W każdym razie to jest stonowany design, a jednocześnie bardzo elegancki.
To prawda.
Znowu odnoszę się do tego, że to wszystko wygląda naprawdę pięknie. No nawet jak sobie ściągniemy, no to zobacz, jak to wszystko... A właśnie, to jest niestety zawsze problem, że to ciasno jest, ale zobacz, jak to...
Wolałbym chyba tylko czarne, silikonowe tipsy.
Zobacz, jak to wszystko ładnie wygląda.
No, to prawda.
Jak taki konik morski.
No, w sumie.
No, jak oddzielisz oczywiście. <laughs>
Nie no, są dwa koniki morskie stykające się tyłem.
No, stykające się tyłami. A, no to jak już jesteśmy tutaj, <laughs> to powiedzmy oczywiście, że mamy tutaj, moi drodzy, do czynienia z przetwornikiem dynamicznym. Widać, że to takie piękne aluminium. I bardzo dobrze są też tutaj, widzisz, zakończone, tak żeby nam się w tym miejscu nie uszkodziły.
Tak, wzmocnione.
Są też wzmocnione tutaj.
I jest tu oznaczenie lewa-prawa.
Oczywiście jest. Pierwszy wniosek po moich testach i po Twoich testach na pewno jest taki, że świetnie izolują od otoczenia.
I w drugą stronę również.
I w drugą stronę też.
Tak jest. Tutaj można słuchać na maksymalnej głośności i sąsiad nie będzie słyszał dosłownie nic. Podobnie ja nie będę słyszał nic, jakbyś mówił choć wprost do mnie, to tylko muzyka.
Tylko muzyka i to muzyka w naprawdę bardzo przyjemnym wydaniu. Co prawda, gdybyśmy je zestawili ze słuchawkami MA650 Wireless, które już są z wyższej półki cenowej i jakościowej, no to faktycznie brzmienie może niektórym doskwierać, ale, słuchajcie, tutaj mamy przede wszystkim fajnie zarysowane niskie tony. Basik jest sprężysty, jest czysty, jest soczysty.
Tak, i jest go dużo. No, trzeba przyznać, że tutaj są mocno ubasowione, no, ale pod takim dobrym względem. Mnie też się ta akurat tonacja podoba. Wszystkie piosenki, w których występuje dużo basu, one brzmią tutaj bardzo dobrze. Może odrobinkę cierpią na tym wyższe tony, które mają ciężko się przebić, ale na niskie tony nikt nie będzie narzekał, przynajmniej ja.
Środek też słychać i wysokie tony też tutaj będzie oczywiście słychać, bo to nie jest tak, że bas całkowicie przyćmiewa. Po prostu jest tego basu więcej w tych słuchawkach niż w każdym innym modelu RHA, który wcześniej był w naszych uszach, jeżeli mówimy o tych dokanałówkach. Co jest też bardzo ważne, scena jest naprawdę całkiem szeroka, jak na taką zamkniętą konstrukcję, którą wciskamy do ucha i ma nas odcinać, izolować. Wokale będą bardzo przyjemnie słyszane i słuchawki też nie męczą nas. Po dłuższym użytkowaniu nie będą nas męczyć. Ja odłożyłem sobie 650 na swoje podróże pociągiem, godzinka w jedną, godzinka w drugą stronę, cały czas mam je w uszach, w ogóle potem jeszcze gdzieś idę, zapominam, że je mam w ogóle w uszach, a całkowicie też zapominam, że mam je na sobie, jak będę z nich korzystał. Bardzo fajny mikrofon, możemy spokojnie się dogadać, jak sobie tam gdzieś go dobrze ułożymy, oczywiście nie będzie nam przeszkadzał. Słuchawki, które też, no od razu muszę tutaj podkreślić, że nie są to słuchawki treningowe. Przez to, że mamy taką, a nie inną konstrukcję, no tak będziemy biegać, no to jakbyśmy na koniu jechali, będą nam skakać na szyi, to nie będzie jakoś bardzo wygodne. Czy do jakiejś gimnastyki, boksu tajskiego, innego, no niestety do sportów, no może do delikatnego biegania, do jazdy na rowerze będą się nadawać, ale do ekstremalnego uprawiania sportów nie. Chociaż mają tego IPX4, więc już w pewnym sensie będą odporne na jakieś zewnętrzne warunki.
Jakość dźwięku ok, czas pracy działania też fajny, a cena? No jeżeli zestawimy ze sobą te wszystkie możliwości, 300 zł to nie jest dużo naprawdę. Jeszcze mają aptX.
Mhm. Dokładnie, za tej jakości słuchawki bezprzewodowe myślę, że jest to cena po prostu dobra.
Tak, po prostu dobra, dobra cena.
Nie jest tanio, ale też płacimy za całkiem fajny zestaw, za kilka dodatków, no i za fajną jakość dźwięku. Niemal identycznie grają te słuchawki, które testowałem wcześniej ja, czyli MA390, tylko pozbawione magnesów i pozbawione no właśnie bezprzewodowości.
Universal.
Więc 200 dopłacamy za bezprzewodowość. Czy warto? To już jest pytanie, na które musicie odpowiedzieć sobie sami. Jeśli chodzi o jakość dźwięku, moim zdaniem nikt zawiedziony nie będzie. Nie dało mi się też we znaki jakoś mocno stosunek sygnału do szumu. Nie słyszę przynajmniej szumienia.
On jest taki absolutnie standardowy jak na słuchawki bezprzewodowe, czyli gdzieś tam będzie, bo na Bluetoothie być musi, a mamy tutaj Bluetooth 4.0, jeszcze nie wspomniałem o tym w ogóle, zapomniałem o tym powiedzieć.
Tak. Kwestia tolerancji. No z zasięgiem nie ma problemów w ogóle.
Nie, w ogóle powiem Wam, że pomimo tego, że mamy tutaj Bluetooth 4.0, to słuchawki podłączyły się do iPada, który leży gdzieś tam dwa pokoje w górę w ogóle, więc tutaj od razu musimy podkreślić in plus to, że ta bezprzewodowość działa jak należy. A i jeszcze mają ten tryb bezczynności, po 5 minutach się wyłączą, jak nic nie będzie się działo, to też jest w tych droższych modelach, rzecz jasna. I słuchajcie, jeszcze, a 4.1 mają Bluetooth, przepraszam, pomyliłem się tutaj, powiedziałem, że mają Bluetooth 4.0. Jakbyście chcieli mieć jeszcze lepszą jakość dźwięku, to dopłacacie sobie stówkę do MA650 Wireless.
Wtedy macie trochę lepszy balans między wysokimi tonami a
No tak, ale zwróćcie uwagę, nie? No wielkość przetwornika tam w środku też większość tych, no dwa razy większe są po prostu, no to teoretycznie dwa razy lepiej to brzmienie powinno wypadać i faktycznie scena jest szersza, wszystkiego jest więcej, no jest lepiej, umówmy się, no musi być lepiej i też no są to słuchawki troszkę lepiej wykonane w porównaniu do 390, tu mamy więcej aluminium, takiego gumowanego tworzywa, to jest wszystko tak fajnie zgrane, nie jest oddzielone jak w tych słuchawkach i też mamy wibracje podczas dzwonienia, to jest bardzo przydatna funkcja, jak ktoś będzie do nas dzwonił, ale odkładamy 650 wireless, odkładamy 390 przewodowe, bo dzisiaj bohaterem naszego testu były 390 wireless, słuchawki za 300 zł, które możecie dostać w sklepie Audio Magic. Naprawdę bardzo, bardzo fajne. Jak jesteście wymagający, bez przesady, jak szukacie słuchawek bezprzewodowych, to śmiało możecie o nich pomyśleć. Na pewno się nie zawiedziecie. W tej cenie ciężko o lepszy model z takimi możliwościami audio i nie tylko audio.
Jest git.
O.